Witam w kolejnym odcinku z Batman Arkham Knight. Yy, moi drodzy, mieliśmy robić zadania poboczne i chciałem je wykonać, niestety, ale yy, musimy najpierw troszeczkę posunąć fabu- fabułę do przodu, ponieważ nie mam jeszcze dostępu do trzeciej wyspy, mianowicie chodzi mi o yy, jeżdżenie tam Batmobilem, więc będę musiał to zrobić. A szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, od czego by to zacząć, więc na dobrą sprawę chyba zaczniemy od <laughs> misji głównej i być może to nas posunie do przodu. Tak więc,
Alfred, I'm heading to Wayne Tower parking garage. Let's see what Lucius has come up with to locate Ivy's plant.
Mister Fox hasn't failed you yet, sir.
tak więc, moi drodzy, ruszymy tutaj do tego miejsca i zobaczymy. No, na pewno to, te, te misje wykonamy, to bez problemu, spokojnie. Nie mam zamiaru ich ominąć, ale najpierw mówię.
Lucius, open the parking lot entrance.
I, I thought you were here already, Mister Wayne. Must be a glitch in the system. I'll get that checked immediately.
No, to chyba nie brzmi zbyt dobrze. Chyba ktoś już jest tutaj. Okej, powoli.
Mister Wayne, the perimeter's been breached. We have some uninvited guests.
Not for long.
No tak myślałem, że słuchajcie, nie będzie to takie proste. A właśnie, yy, słuchajcie, już prawie mam na maksa ulepszony Batmobil, jeśli chodzi o uzbrojenie, yy, ponieważ Batmobil, tu mamy jeden punkt, ale tutaj obok uzbrojenie Batmobilu mamy już prawie wszystko. Zostało tylko to, czyli zasilanie. Uzupełnione poziomy energii zasilającej dodatkowe uzbrojenie Batmobilu nie ulegają wyczerpaniu bez względu na odnoszone obrażenia, ale najbardziej chodziło mi o to, o te dwie opcje, ponieważ mm, podwozie, większy damage za-, zadajemy właśnie teraz, yy, strzelając w podwozie, no i wieżyczkę wiadomo także, więc tak to wygląda na razie. Okej. O cholera. Ale ich tutaj jest. Naprawdę. O kurczę, nie ma gdzie uciec prawie. Cholera, <laughs> uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ojejku. Przejmę kontrolę nad jednym dronem. Okej, jest mój. Nie jest dobrze. Niezbyt dobrze. Nie ma gdzie się za bardzo schować tutaj na dole.
On the fight! Rattler down!
Włamiemy, włamiemy się do kolejnego. Spróbujemy przynajmniej. Cholera, rozwalone.
Lost the diamond!
Okej.
Mamba drone hacked!
Dobra, przejęty. Przejęty, super.
Mamba's been hit!
To się naprawdę przydaje. O, duży załatwiony dwoma pociskami, więc jest moc. Widać tą różnicę, ale wiadomo, no trzeba też dobrze trafić.
Alpha target's hit a drone!
Najlepiej w wieżyczkę jednak, bo i tak te obrażenia są większe. Chyba tylko ten jeden, który przejęliśmy, został. Nie. Ale już nie ma. Wszystko.
Wayne Tower unit destroyed!
That appears to be the last of them, Mister Wayne. Your upgrade's ready for collection.
No to bierzemy ją. Dawaj, montuj.
I'm outfitting the Batmobile with the latest in ground-penetrating sonar, Mister Wayne. Just fire out a pulse, and the onboard computer can generate an image of what you've scanned below. And yes, it's sensitive enough to detect long-dead plant roots, assuming they're there to be found.
Sonar umożliwia ultradźwiękowy skan budynków i podziemi. Podpowierzchniowe obrazowanie topograficzne. No i tego szukaliśmy. Dzięki temu będziemy mogli te korzenie w końcu
Lucius, we can't risk another incursion. Lock the building down and transfer remote production to Alfred.
znaleźć.
Consider it done, Mister Wayne. Good luck with the, uh, gardening.
Hm. Za pomocą sonarów.
Master Bruce, I'm afraid those drones were just the beginning.
Okej.
I've detected a significant redeployment of vehicles from Founders Island into the north and south of the city. It seems the Arkham Knight is tightening his grip.
I'm ready for them, Alfred.
Very good, sir.
Ivy, I've found a way to track the root systems beneath Gotham.
Follow the roots. They'll take you where you need to go.
Dobra, wiecie co? Ja chyba wyjadę stąd. I zaraz tego sonaru użyję na zewnątrz.
Yes, she's calling louder.
Jeszcze to rozwalimy.
Batman sighted! Crush him!
I can make her grow, Batman, but you need to wake her up.
Dobra, poczekajcie, musimy się dostać
Keep searching.
w centrum.
She's waking from a long sleep.
Gdzieś tutaj. O, są.
You found her, but she's trapped.
O cholera. Zaraz, zaraz się tym zajmę, tylko muszę rozwalić jeszcze te drony.
I'll find you, and when I do, you're dead.
Spróbujmy zobaczyć, co z tym można zrobić.
Break her free, Batman. It's not enough. Scan deeper.
I need to sustain the sonar pulse so that it cracks the earth and frees Ivy's plant.
You found her, but she's trapped.
Przytrzymamy. O, jest. Udało się. Trzeba po, trzeba po prostu to przytrzymać, żeby ten sonar był mocniejszy. Wiecie co? Nie podoba mi się to.
Ah!
Ivy!
They're attacking my plant. Protect her.
Keep firing!
Muszę się nimi jak najszybciej zająć
Bring it down!
Yes, sir.
chyba.
Establish a perimeter. No one gets on this roof.
I can make her bark harder than steel, but I need time.
I'll protect it.
Hold them off.
Dobra, jedziemy z nimi.
Keep them away.
Pięknie.
I need more time. Keep fighting, Batman.
Trzeba uważać jeszcze na tego elektrycznego, bo
Protect her, Batman. Just a little longer.
niestety, ale... Aj, nie w niego, nie w niego, nie w niego.
Not long now.
Ekstra. Został chyba tylko ten duży.
It's done. She's fully mature. She should be strong enough to neutralize Scarecrow's toxin.
Let's hope we don't need to find out. Stay in the gardens, Ivy. I'll let you know if the situation changes. Alfred, tell me you found the cloudburst.
I wish I could, sir, but I'm encountering rather a lot of interference. No doubt a deliberate attempt to disguise their movements.
Run a full analysis of the Arkham Knight's forces.
Of course, sir, but I'll need some time.
Upload the data to the Bat computer in the movie studios when you're ready.
Yes, sir. In the meantime, there are numerous open cases yet to be investigated.
Dobra, co mamy tam następnego w naszym menu? No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Zniszcz umocnienia obronne rycerza Arkham na wyspie Founders Island i za pomocą Batwinga zeskanuj rozpylacz. Udaj się do studium, studiów Panessa, aby przeanalizować siły zbrojne rycerza Arkham. E, I chyba to odblokuje nam, słuchajcie...
Alfred, I'm heading to the movie studios. Prepare the analysis of the Arkham Knight's stronghold on Founders Island. It's time we took the fight to them.
Very well, sir.
Ich...
The Lion's Den awaits.
No. E, I chyba to nam odblokuje właśnie tą trzecią i ostatnią wyspę, moi drodzy. I to, to właśnie chciałem zrobić, więc wtedy będę już mógł swobodnie wykonywać wszystkie misje poboczne.
Plenty of tanks still driving around.
No dobra, jedziemy tam. Zaczep się szybko. Okej, teraz się rozpędzę troszeczkę.
We need to find Poison Ivy, Knight's orders. No one told me we'd be going up against metahumans. Don't do that.
No, możemy lecieć.
Make it sound normal. She's just a freak.
Możemy lecieć. No, widzę tutaj już małą twierdzę, do której musimy się dostać.
I wonder who betrayed who. Ivy or the Bat?
E, dobra, tu, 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 tędy. No i ja jestem już na miejscu. Tu chyba nikogo nie ma. To jest to miejsce, słuchajcie. Pamiętacie to miejsce? Jak komisarzem Gordonem szliśmy. Takie małe przypomnienie było.
Just think. Robin's down there right now, planning his life with Barbara. Probably thinking up names for all the little rugbats they'll have. What a lucky boy. She is so lovely.
Open.
Although just a teeny tiny bit on the dead side for my tastes.
No, Robin jeszcze chyba nie wie o tym właśnie, że Barbara nie żyje.
Sir, how are you going to tell Master Drake about Barbara? He'll be devastated. He could do something dangerous.
I'm not. Not yet. I need him focused on the cure.
Sir, it was bad enough keeping Miss Gordon's abduction a secret. But this? It's wrong.
We have to make sacrifices, Alfred.
Consider those sacrifices wisely, sir. If he finds out she's gone and you didn't tell him, you will lose him forever.
Wszystko, zaczy- wszystko zaczyna się walić. Jestem ciekawy właśnie, czy Robin już się nie domyślił sam. No ale zaraz zobaczymy.
Good to see you, Batman.
Izolatki.
I'm guessing this isn't a social call. Is it as bad as it sounds out there?
Worse.
But nothing you can't handle, right?
You promised you'd let me out of here. What'll my wife say? How many more?
Sir, the long-range scanners have not been able to locate the cloudburst.
Deploy the Batwing and run a low-level thermal scan.
We can't, sir. Founders Island is protected by two radar towers connected to a long-range missile launcher. You won't be able to get the Batwing or indeed the Batmobile anywhere near there.
I can destroy the radar towers on foot, if we can just find a way to disable the drones protecting them.
Well, there is one possibility. I've identified a special drone that appears to be acting as a relay hub managing all communications.
If I can get my hands on that drone, there's a chance we can reverse engineer the security protocols and give me a window to take out those radar towers.
A chance, perhaps, sir, but it sounds dangerous. Too dangerous.
It's the only way. I'll keep you updated.
I still haven't heard from Barbara.
Trust me, Robin, she's fine. I need you to focus on the cure.
You don't have to do this on your own, Bruce. I can help you.
It's under control. We need that antidote.
We're getting there. It won't be long now. Look, if you need help, you know where to find me.
No dobra, nieładnie, nieładnie. Czyli Robin jeszcze o niczym nie wie. Dobra, nie ma co. Idziemy na zewnątrz. Czas się zająć tą trzecią wyspą, dotarciem do tej trzeciej wyspy.
<laughs> I thought for sure you were going to tell him. Come clean like you did with Gordon. Ah, but you realized, why break him now when we Crush him later. It's classic joke. So I've been rooting around in this bat-infested cave of a mine, and it seems like you actually believe this cure nonsense. Huh? Oh, Bruce, forget about the cure. You just concentrate on taking out the Arkham Knight. It'll be your swan song.
Dobra, lecę w tamtym kierunku.
The last good thing you'll ever do.
tysiąc czterysta metrów. To nie będzie na pewno prosta misja. Przejęcie najpierw e, drona. Musimy najpierw przejąć, e, przejąć tego drona, który no jest jakby takim przekaźnikiem. Dzięki niemu może złamiemy te zabezpieczenia.
What's Ivy doing working with the Bat?
Słyszę chyba, wiecie co? Tego stwora, e, nietoperza latającego. Gdzieś tutaj niedaleko musi być jego kryjówka. Właśnie to też jest częścią naszego zadania pobocznego. Okej, rozpędzimy się. No, powinienem przelecieć bez problemu.
I'm not disappointed. At least now we get a chance to take him on. I want to see what this guy's got to offer.
Uuu, ten duży czołg tu jest. Kobra. Słyszę także, słuchajcie, melodię z tej opery, więc niedaleko także pewnie znajduje się miejsce, gdzie jest kolejna ofiara. Czekajcie, zaraz sprawdzę. Mamy chyba informację na temat kolejnego strażaka, bo to zaczyna migać. Gdzieś tu niedaleko jest ofiara. Słyszałem na sto procent operę, muzykę tej, tą operową. No i cholera, jeszcze ten nocny stwór. Słychać było go, ale spokojnie, <laughs> znajdziemy na pewno ich.
Do you mourn, Batman? Or are you really the stoic caricature you play? Beneath that mask, there's a man, I'm sure. A man who grieves, a man who suffers, a man who fears the reckoning to come.
To jest ten dron. To jest ten dron.
First time I saw him was back at the training camp when he gave that speech.
Poszybuj do drona i zbadaj go.
He had the suit on. For a split second, we thought it was Batman.
Ok, teraz mam okazję. Ok, fajnie, udało się. <laughs> Pięknie.
The relay chip will allow me to temporarily blind the drones. That should give me enough time to take out the two radar towers.
U Z H. Haker dronów. Chwilowo dezaktywuje systemy namierzające dronów, dezaktywuje w danym momencie tylko jeden dron. No dobrze. Cel przed nami. Zniszcz sieć radarową. Wyceluj urządzenie w tego drona.
I need to destroy the radar before the drone comes back online.
sześćdziesiąt sekund. Powinno wystarczyć. E, dobra. Powinno nam starczyć tego czasu.
Yeah, it's true. Good. She saw our faces back in the tunnels.
That's the first radar tower dealt with.
All units, we've lost radar coverage in Sector one.
Probable malfunction. I'm assigning tech now.
Belay that order. It was Batman. Radar Tower B, prepare yourselves. Alpha target incoming.
Are the sentries online? Affirmative. Can't lose this radar. It's the only thing stopping him from bringing that tank of his onto this island.
Okej, z drugą wieżą nie będzie na pewno prosto, ponieważ już wiedzą o nas i pewnie te wieżyczki cholerne będą tam.
We do this right, we're in good with the night.
Tego się obawiam najbardziej. LexCorp.
Tough night, huh? Oh, I know how you feel, Brucey. There's an old remedy I used to try on nights like this. It's called murder.
Faktycznie są. Wieżyczka jest chyba pod spodem.
You know what I love about firefighters? They run towards the danger.
Spróbujmy zaatakować kogoś. Hmm. Dużego to nie.
Use your knives!
Cholera, nie mogłem zrobić e, na tym ninja. Nie mogłem zrobić, słuchajcie, wykończenia.
I'll destroy you, bat! I said when you're finished!
Dobra, sorki, że się nie odzywam, ale chcę się skupić na tej walce. O, jeszcze troszeczkę. Pięknie, mamy dużego z głowy. I to był ostatni. Nice. No dobra, super. Was mam z głowy. Was mam z głowy.
Oh, Bruce, I know how you feel about this Arkham Wannabat.
Na dole są te działka.
The same way I feel about those cheap Joker knockoffs you've got at the movie studios. There can only be one Joker, Bats, and it's me. I mean, you. Okay, I. Time we did the right thing. Massacre the lot of them and purify the Joker gene.
I can use the remote hacking device to temporarily blind the sentry gun.
Aha, czyli na wieżyczki też to działa. Nieźle. To dobrze, super. A zaraz spróbujemy dezaktywować tą wieżyczkę i wejść tam do środka.
Saw some dudes hitting up a bank earlier.
Czekajcie, tutaj jest zasięg jej.
Might find some civvy clothes and join them.
Dobra, dobra, dobra. Sprzęt. Wyciągnijmy zatem ten sprzęt, który jest do hakowania. Gdzie to było? Wyrzutnia lin, to nie. Chyba to jest po prostu teraz... Ups. Dobra.
I don't want anyone switching off, not for one second.
Spróbujemy może od góry, wiecie co? O właśnie. Stąd sięgnę. No jest, wyłączona, ale tylko na piętnaście sekund.
Nah, I'm not afraid of the bat.
Wystarczy.
I've got a black belt in Krav Maga. Feel sorry for him, really.
No i mamy komputer. Wybuchowy żel. Poproszę raz.
Don't worry. We'll get our boys back. The cops won't know
Druga wieżyczka dezaktywowana.
Alfred, I've dealt with the radar.
Now there's just the trivial matter of the long-range missile launcher. Once it's been taken care of, I can deploy the Batwing to scan for the cloudburst.
I'm heading there now.
Zneutralizuj wyrzutnie rakiet dalekiego zasięgu.
We've lost the second radar.
He bypassed the sentry guns. How is that possible?
Just keep the missile launcher in play. I control these skies.